Witamy dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Pograne T V.
Aha, ha, witajcie, witajcie. O sorry, trochę ci się wciąłem. Dobra, mów, co miałeś powiedzieć. <laughs>
Nie no, chciałem się przywitać ze wszystkimi, bo ogólnie żeśmy się zdecydowali, żeby nagrywać WoWa.
No, znaczy to ja wam powiem ogólnie, bo ja chciałem, sam osobiście chciałem nagrywać od dziewięćdziesiątego, no nie, levela, bo to ja nie wiem, no wiesz, no tutaj cały czas coś się zmienia, teraz mamy patch pięć dwa i myślę, że wszyscy chcieliby zobaczyć yy, tą nową wyspę, co oni dodali tutaj, a my robimy po prostu yy, sześćdziesiąt cztery level i robimy sobie Old Hills, Brand Foothills, tak for fun, żeby troszeczkę nabić expa tutaj. Ale powiem ci, że ciekawa instancja taka, jak, no jak ci mówiłem, taki otwar- masz o- strasznie otwartą przestrzeń, taki wiesz, lasek.
No, teraz powiem ci, że trochę... Bo ja nie grałem ogólnie w sensie P V E, tylko tak P V, P V P przeważnie. I tak trochę nie ogarniam tutaj tematów.
No. Nie, ja ci powiem, że to ogólnie jest tak z WoWem, że wszyscy chcą to nagrywać i jest taki, wiesz, hype na to, że yy, dobra, nagrywamy tu, nagrywamy tam i tych filmików tyle się robi, bo z WoWa można nagrać tych filmów, powiem ci, dużo, bo ta gra się nie, nie kończy, no nie?
Praktycznie wszystko. Tylko nie wiem, czy ja mogę tutaj lecieć? O co tutaj chodzi?
Jak mówię, ta gra się nie kończy i ja chciałem nagrać od dziewięćdziesiątego jakieś fajniejsze, wiesz, jak... ale no dobra. A tak w ogóle to wiesz co, to my tutaj stoimy, a oni już chyba tam się tłuką.
Ale nie wiem, oni gdzieś polecieli na tych smokach.
E, No tutaj te, a polecieli. Dobra, to ja się przejdę, ja się przejdę z buta. Nie, ja w, ja w ogóle nie pamiętam tej insty. Ja nie pamiętam insty tutaj, jak widzisz ten.
Ale powiem ci, że cie-, ciekawie wygląda.
No, masz mopki, yy, te, które nas atakują, to są jakieś low levele i widzę tu jeszcze elity są. I jak widzisz ten, zobacz sobie na mapę, nie? Masz y, trzech bossów. Trzeba tutaj, żeby się nie, nie zjebać. No ale tak, masz trzech bossów i co?
Spokojnie, ja cię wyhealuję zaraz.
I można po tej, o tej grze, słuchaj, teraz poopowiadać yy, w taki sposób, że w każdym po prostu let's playu sobie robić insty, no nie? Chociaż tych wideo też jest sporo na YouTubie. Każdą instę już yy, na pewno ktoś ograł wiele razy, no nie? Ale, ale dobra, jak chciałeś nagrywać, no to, no to, no to będziemy nagrywać i będziemy tutaj trochę, troszeczkę tam
Znaczy może trochę tak się nam uda, nie wiem, wkleić w ten klimat, w sensie WoWa i tak w ogóle poopowiadać może trochę o tej grze, tak jak my to widzimy.
ze swoje ogólnie. No słuchajcie, opowiadać. Ja już mam, ma, mam jedną postać na dziewięćdziesiątce. Trochę pograłem. Na, na patchu pięć dwa nie grałem, bo, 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 bo chciałem zrobić sobie maga i teraz lecę cały czas na magu. Y, Odkąd kupiłem prepa, to w ogóle, w ogóle nie grałem na dziewięćdziesiąt. Na, nie, na, na, razie, na razie nie chcę się w to, wiesz, wgrywać. Chcę sobie ten, chcę sobie po prostu pograć magiem. I jak będę grał później na magu na dziewięćdziesiątce, to będę sobie dalej eksplorował te nowe rzeczy, które oni wprowadzili w tych patchach, które wyszli niedawno. I coś takiego, i tak mi, tak mi się to widzi teraz.
Ale tu widzę, że jesteśmy chyba, nie wiem, za aluchów. Będziemy się teraz bić z nimi. Jakiś napad robimy.
No, ja tutaj mam ten, mam addon, to będę mówił jak coś damage, jak będziesz chciał. Powiem ci, że na razie to prowadzisz, ale w ogóle yy, nie wiem, czy to po Pandarii, bo ja ci powiem szczerze, że ja nie pamiętam, po którym dodatku to było, że, yy, że na, na, na tych mniejszych poziomach yy, na przykład tank ma większy damage dużo od y, wszystkich D P S-ów na tych, na, na instancjach.
Może wiesz, oni chcieli też tak przyspieszyć bicie tego wszystkiego. Skoro już tyle, taki level jest. Żeby to szło płynnie.
Znaczy no, teraz masz, teraz powiem, powiem ci tak. Yy, nie opłaca się w ogóle robić teraz questów moim zdaniem.
Powiem ci, że coś mi się, kurde, klawiatura.
Albo lecisz, albo sobie ro-, robisz battlegroundy, albo sobie robisz instancje i, i moim zdaniem robienie questów nie ma w ogóle sensu. No chyba, że sobie tam, wi-, wiadomo, jasne, nie, jak chcesz sobie, załóżmy, yy, między przerwami, jak czekasz na coś.
No ja tym druidem robiłem questy i ci powiem, że... No.
Bo my, my tutaj gramy na Burning Legionie z, yy, przez wielu uważanych za serwer yy, ham, chamstwa ze strony Polaków. No, no, w sumie macie rację, bo to się da zauważyć, ale ostatnio się trochę poprawiło z tym i nie jest źle. Co, co nie, nie mówię, nie, nie mówię, że w ogóle to zniknęło, no nie. Ale ogólnie jest...
Znaczy wiesz, ja zauważyłem, że tutaj, kurde, nie wiem, ludzie z... w Hordzie są strasznie dziwni.
<laughs> Dlaczego dziś?
Ale nie grałem, ale no widać po Battlegroundach, że... Że tam, kurczę, zawsze jakiś oni mają z... zgranych ludzi.
A to zależy na zgranych ludzi, to zależy na kogo trafisz, czy będzie może premade, czy nie będzie premade'a, zazwyczaj nie ma premade'a. Trafi ci się w grupie, trafisz w grupie, będziesz miał premade'a i będziesz miał wtedy, wiadomo, praktycznie dziewięćdziesiąt sto procent szans, że wygrasz. Ale takie rzeczy się rzadko zdarzają, no tylko tak sobie teraz gdybam, no nie. To generalnie, generalnie powiem ci, powiem ci fajna insta. I nie wiem, nie wiem, czy oni też od tutaj od jakiegoś patcha nie polepszyli, nie, nie powiększyli tego expa, co dostajemy na instach, bo z tego co ja pamiętam, to od sześćdziesiątego to już wolniej szło, ale może mi się tylko wydaje.
Musimy Thralla uratować, człowieku. To co zrobić?
No, trial, tra, Thrall jest do tego, do ocalenia, tak? Do ocalenia.
No, no, do ocalenia.
Who are you? No nie wiem, o co mu chodzi, ale trzeba stąd chyba wychodzić, wiesz? Chociaż czekaj. Nie, no tak, nie. O, ktoś tu wbił sobie level, sześćdziesiąty dziewiąty. Nie, tutaj mamy... Tutaj mamy te, mamy sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt dziewięć. Powiem ci, że mamy taki skład, że powinniśmy to B G rozpierniczyć bez problemu. Będzie nic.
Albo jakiś healer znowu nie ogarnie, będziemy mieli problem.
No jak ja widzę, to oni tutaj w ogóle nie wiedzą, co się dzieje. To ja pójdę na górę. Czekaj.
Nie no, tak jak, jak ogólnie jak mówię, no to słuchajcie, nie opłaca się robić tych questów, chyba że robicie to w przerwach, jak czekacie na, na B G albo na Instę. I to też fajnie zrobili, bo wcześniej jak się nie dostawało expa za B G, to było to trochę głupie moim zdaniem, bo to niby było takie P V P, serwer był P V P, a i tak musieliśmy cały czas machać P V E, ma-, machać te questy, żeby ten, żeby, żeby zdobywać level. I z jednej strony, wiesz, z jednej strony to jest takie, że poznajemy całą fabułę, ale z drugiej strony te wszystkie questy i tak się w kółko powtarzają. Tam już od tam, nie wiem, cataclysm, jakby miałeś cataclysm Lich Kinga i Pandarię, to tam te questy były bardziej takie fabularne, niektóre były naprawdę fajne, spoko, ale ogólnie to, to było wszystko taką powtórką z rozrywki, no nie? I według mnie to ten, to dobrze, że wprowadzili możliwość, y, tego, możliwość po prostu, że dostajesz expa za B G. Tak ja to uważam.
Ale wiesz, no... Ja pamiętam, że w innych grach to jak robiłeś właśnie tam P V P, to zawsze trochę tego dostawałeś jakby expa.
No, dostawałeś, ale w WoWie wcześniej nie miałeś.
Może tak wzięli przykład z innych. No tak.
Chyba że nie. Wiesz co, ja nie, nie wiem, czy tam się dokładnie w ogóle nic nie dostawało, ale chyba, chyba się nic nie dostawało z tego, co ja pamiętam. Nie pamiętam, wiesz? Kiedy my żeśmy w to grali? Tak w ogóle,
Kurde, mi się tutaj coś blokuje.
tak w ogóle to, to jest taka insta, gdzie możemy sobie wejść do tej lokacji tak po prostu. Robimy tu jakieś questy, tu chyba były questy z tego, co ja pamiętam. Nie, bo to mi się wydaje znajome takie miejsce. Tu możesz sobie normalnie, wiesz, możesz sobie...
A to nie jest podobne do tego, co... Jak y, D K-em jesteś?
A nie, może jest podobne, bo to rozmieszczenie chatek mi coś przypominało i myślałem, że tu można wejść, yy, wejść jak nawet nie jesteś na instancji, jak po prostu robisz sobie te questy. No nie wiem, nie, nie wiem, nie pamiętam jak coś, to wiesz, żeby nie było, potem to nie będę mówił. Ale coś mi się kojarzy. Coś mi się ten, coś mi się wydaje, że tutaj coś tam.
Kurczę, to nie ten...
Nie, to takie chyba chatki były po prostu i mi się po prostu wydaje. Hehehe, uuu, dobra. Chłopaki, gdzie lecimy, gdzie lecimy?
Ja ci powiem, że... Trochę tutaj nieogarnięty jestem, że nie wiem, gdzie mamy iść. W sumie tankiem jestem, powinien tak trochę ogarniać.
No, tutaj zaraz chyba bossa będziesz miał. Yy, poczekaj.
Właśnie, kurczę, nie wiadomo mniej więcej gdzie on jest, bo to tak jest na mapie pokazane, ale dokładnie w którym to jest jakby tej, tym domku, ale tu...
Ej, weź, zbierz ich więcej, bo za mało ich zbierasz. A tak w ogóle to ten, to ja myślałem, że ty... A widzisz, bo ja myślałem, że ty jesteś liderem grupy, a chyba nie jest. Lider grupy, który nie wie gdzie iść, daj spokój, czekaj. Yy, ale bo nie robiłeś wcześniej tej instancji.
Nie, co ty, nie robiłem.
Znaczy robiłeś czy nie robiłeś? Nie robiłeś.
Nie, nie robiłem, nie robiłem.
Całkiem spoko jest, jak ci mówiłem, w sumie. Masz okazję ją zwiedzić, słuchaj. No i ktoś wyszedł yy, z tego, z naszej grupy.
Pewnie się wkurzy, że tak latamy i bijemy praktycznie, bo...
Ty jej nie, nie pamiętasz, <laughs> ja w nią nie grałem. I tak wychodzi.
A ja nie wiem, bo ja nie patrzę na mapę, ja sobie chcę tutaj ponapierniczać troszeczkę yy, ten mopki, bo tutaj by się przydało ich wszystkich wybić, zanim bo zacznie z bossa, yy, zacznie z bossa bić.
Czekaj, ale boss jest tutaj w tej części.
Yeah, dobra, wgniatam, wgniatam.
Bo tego tutaj przed to na pewno byśmy zabili, mi się tak wydaje.
A ja nie wiem w ogóle ten, bo my, my żeśmy chyba trafili na tą instancję z tego. Yy, tak z, przy, z przy, znaczy nie z przypadku, tylko z tego, że on, ta insta, ta insta już trwała, ona nie była zaczęta chyba od początku, czy była?
Chyba nie.
No właśnie. Ale już ten, już dołączył do nas, bo to chyba D P S nam yy, spierdolił i doszedł jakiś, doszedł jakiś następny. Także jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze, możemy z chłopakami machać dalej ładnie instę.
Nie, bo tutaj trzeba chyba tych orków uwolnić ogólnie. Jeszcze ich wybili.
Coś tam może, coś, coś, coś może z nimi jest, ale nie wiem. Ja nie wiem jak, bo oni się tutaj jakoś chyba pojawiają, ty coś musisz zrobić. W każdym bądź razie yy, całkiem fajny loot masz z tych yy, bossów tutaj w tym, na tej instancji.
A ty możesz latać tutaj po tej mapie?
No nie, co ty. Yy, tu jest jakiś Epo, Epoch Hunter, Epo Hunter, kapitan jakiś, jakiś lieutenant.
A wiesz co?
Ale
Bo tu chyba jest... Ten boss jest pod ziemią, mi się tak wydaje. Bo tu taka jest...
mi się wydaje, że oni się tutaj pojawiają. A widzisz, tak?
O, jest, biegnie.
O, jest, dobra, gitara. Nie, bo ja myślałem, że ten, że my tego nie ogarniemy z tego względu, że ten, że nikt z nas, znaczy, że nikt z nas tego nie pamięta, nie wie jak to zrobić, ale no dobra, oni się tutaj pojawiają. Myślałem, że tutaj trzeba jakiś, jakiś, jakiś ten, jakąś linię czegoś, jakiś zadań zrobić czy coś, bo masz na górze, przynajmniej miałeś podłożone bomby, czy coś tam było z tym. Ale ten boss jest, jak widać, niezbyt wymagający. Ale dropnął fajnego ringa, powiem ci. Znaczy nie dla mnie, nie? Dla mnie to nie jest fajny ring, ale dla ciebie to jest całkiem taki taki, no.
Dla tanka, nie? No, akurat go wziąłem, grałem, ale...
Dla Rogala byłby fajny. Może. Bo dla tanka ewentualnie. Wziąłeś go?
No, no.
No dobra. Niech tak będzie. Prowadź nas dalej, słuchaj.
Ups, widzę, że, że, że żeście poszli w inną stronę niż ja.
Ale nie, kto, kto nas w ogóle prowadzi teraz? Nie, no dobra, ja idę za Priestem.
Pewnie do tej piwnicy trzeba zejść.
Oni, oni, oni właśnie zeszli do piwnicy. Stra... O, dobra, ty. Dawaj, chodź, te, ten, Thrall jest uwolniony.
Już wybiegnie.
Haha, uwolniliśmy ziomala. Już, już za nim biegniemy.
Loktar, friend. What is it you wish?
<laughs>
O, z piąchy dostał.
No, to jest akurat taka in-, instancja, wiesz, że masz y, tutaj fajną historię opowiedzianą, wiesz, to nie jest zwykła sieka, że idziesz sobie, wiesz, zabijasz potwory, idziesz dalej, zbierasz lód i to wszystko, jakieś tam masz questy, ale to są questy, które, w których głównie liczy się exp, tutaj masz całą historię opowiedzianą.
Loktar, friend. What is it you wish?
Tak, tak w skrócie, no nie? To tak powiem w skrócie. Ale ktoś sobie będzie chciał zobaczyć, to...
Nie wiem, ja to właśnie lubię ogólnie Blizzarda, że, że oni zawsze taki, wiesz, takie drobiazgi też dbają.
No, powiem ci, że jest to fajne, ale, ale na przykład mi się nie podoba to, że jak wyszła Pandaria, to tam chyba dwie, dwie insty się powtarzały, że miałeś... My robiliśmy te instancje wcześniej, bo to były instancje tam na, na, na pięćdziesiąty któryś poziom i one się później powtarzały, że w Pandarii miałeś dokładnie to samo. Ja myślałem, że oni chociaż zmienią bossów. Miałeś to samo, tylko podane trochę, podane po prostu na inny level.
Tak?
I tak samo, jeżeli jak robiłeś heroika, to też było to samo. No wiadomo, analogicznie do tych, do, do normalów to heroiki były cięższe i są cięższe, ale, ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że te instancje były takie same w porównaniu do tych, co robiliśmy teraz na...
Wiesz, może czasu nie mieli, albo po prostu pomysłu już. Chociażby wydaje mi się, że na brak pomysłów to oni nie powinni narzekać.
Nie, ja ci powiem, że moim zdaniem to WoW się już kończy niedługo i ten. A w ogóle ma być coś, y, oni coś tam teraz, po... czekaj, kurde, jakiś ten Seven of Storms, możesz sobie, jak zbierzesz to, zbierasz set z tego, no nie? Później dostajesz chyba do tego jakiegoś questa, ale nie jestem pewien. Oni, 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 oni sami ogłosili, że jak wyjdzie y, ten WoW dwa, to y, jedynka przejdzie na model free to play. I będzie Co?
Czyli za free. Ale co, zrobił drugą część po prostu tego, bo
No jak zrobią, to będzie darmowe. A tam mają jeszcze wyjść ze dwa dodatki, to wiesz. To jeszcze to potrwa.
wiesz, mogliby odświeżyć w sumie tutaj ten...
Ale dużo osób już mówi, że WoW się kończy. <laughs> Nie no, moim zdaniem jeszcze jest fajny, ciekawy, mo może wciągnąć. Z WoWem to jest w ogóle dziwna sytuacja, wam powiem, bo czasami się w ogóle kompletnie nie chce wam się w niego grać, a czasami jak już się wessacie, tak że pogracie sobie parę dni, załóżmy odnowicie sobie konto po miesiącu czy po dwóch i pogracie parę dni, to, to ten, to od razu chęć wraca. To jeszcze zależy, czy gramy P V E, P V P, to zależy wszystko. Co kto lubi, nie? Ale tu chyba będzie teraz spot-, spotkanie z next bossem.
Thrall, you didn't really think you would escape, did you? You and your allies shall answer to Blackmoor after I've had
No, to będzie chyba on. No tak.
Coś
Dawaj go.
my
się zaczyna dziać.
No jest ten, jest.
Trzeba bronić wodza!
No jest, masz tutaj tego. Ale no zobacz, tu oni, oni nie stanowią dużego problemu.
Nie wiem.
Ja myślałem, szczerze ci powiem, że ta insta jest sporo trudniejsza. Ona się, ona się tak na razie bez problemu, nic, zero w ogóle. Eee, to nie dla mnie. Dla ciebie też nie bardzo. Dobra, lecimy na ostatniego. Która leci z nami? Nie, on został. Mhm.
Został. Już wolny jest, to wiesz, swoją robotę będzie robił.
Ale tutaj w ogóle ogarnij, że jeżeli mamy jakieś moby... Teraz idziemy do bossa, nie? Jak mamy jakieś moby przed nami, które są jakieś na elitarne, które są elitarne na naszym poziomie, to one są żółte, znaczy nie, nie atakują nas, są na nagron.
Ale my bo jesteśmy chyba ten, przebrani za ludzi. Żeśmy się tak wkradli.
Ja nie jestem.
No ja jestem.
Albo nie, wiesz co, może ja jestem, tylko że ja mam teraz tą, tą maskę, może mi się wydaje, że nie jest. Nie, pe-, czyli pewnie jestem, dobra. Okej. Okej. Ale to i bym biegał inaczej, no nie?
Nie no, właśnie jesteś niższy.
No, właśnie.
Z tego co ja zauważyłem.
Czyli, czyli dobrze, dobrze. Ale fajna, fajna miejsce, fajna.
Dobra, nie będziemy się z nimi tutaj bić, ominiemy to chyba.
Fajna, fajna. Tylko że questów nie mogłem wziąć, ale to dlatego, że mamy sześćdziesiąt cztery level i yy, w tym, jak teraz żeśmy robili te instancje na Dungeon Finderze, to zawsze robiliśmy na tym levelu, w którym dopiero możemy je zacząć, a tam chyba musisz bić jeden albo dwa, dwa levele do góry, żeby dostać questy. No to wiesz, co innego trochę. No i co, chłopaki? Gdzie oni poszli? Oni się...
Patrzę, że tu fajne dargery chyba dropią z tego bossa.
No dobra, ale my czekamy na Huntera i na Priesta, bo oni się tutaj prawie ruszyli nam. Musimy poczekać na nich. To tutaj będziesz miał tą walkę. Tutaj chyba dokładnie w tym miejscu.
To jakiś jeden z workiem sobie biegnie.
A tu będzie jeszcze jakaś, jakaś ta, jakaś cutscenka chyba. Znaczy nie cutscenka, tylko wiesz, animacja.
Oni się chyba bili tam, nie wiem.
Bodaj.
Żeby nic nie było widać.
Bodajże coś będzie. Także wiesz. Także wszystko się może zdarzyć, bo ja nie pamiętam. Co oni robią? To tutaj w ogóle się to chyba zaczyna robić, poczekaj.
I can't attack that target.
Ale zobacz tego, zobacz, zobacz na... Yy, dobra, powiem to na Monta, nie? Na Monta tego, tego, tego szamana. Mi to się podoba, takie coś. A to chyba tego, to chyba Pandaren, tak?
Taki floter.
Ale bo to Pandaren jest, czy nie?
To jest goblin.
Go, Goblin. Yy, goblin? No, goblin, goblin. A, no to tak, no to goblin, ale, ale fajne to ma, fajne to ma, podoba mi się to. Muszę sobie sprawić coś takiego.
A tam ci co, na piechotę idą?
Latam. No są już. Bo z Thrallem przyszli. Zapomnieliśmy go ogarnąć.
A. Tak.
Tu będzie sieka chyba. Coś przeczuwam.
Kunia mają. No to nawet ma fajny kolorek.
Ale w, ogólnie w WoWie masz pracę kamery strasznie dobrą, powiem ci, mi się podoba. Nie zawodzi raczej.
What is it you wish?
O, teraz zawiodła. <laughs> Ale to na chwilę. No i co? Uuu, to się coś dzieje, to co nic nie mówisz?
Awantura. Nie no, się patrzyli na nas, wiesz.
Ja w środku byłem.
Czekałem, jak się sprują. Bo jakaś remiza jest chyba i wiesz, imprezę sobie urządzili i teraz wpadają.
No. No coś tam się działo. Ale dobra, on już wyszedł, ten Thrall.
Coś wziął.
Co? Co on wziął?
Nie wiem, tak to wyglądało, bo się cofnął.
Teraz będzie chyba właśnie, teraz będzie z bossem. Ostatni boss. Ta insta jest prosta ogólnie, chyba że ten boss sprawi nam trochę problemu, ale nie sądzę. Nie wydaje mi się, wiesz. Yy. Znaczy wiesz, bo my ogólnie to będziemy chcieli nagrywać, skupimy się głównie, no, ale to jeszcze trochę czasu minie, zanim ty wbijesz tą dziewięćdziesiątkę. Yy, chcieliśmy się skupić na arenach dwa na dwa, no nie? Na grze na arenach. No,
Wiesz, ja to jeszcze muszę sobie ogarnąć dobrze tego paladyna, żeby...
no tak, bo będziemy nagrywać na razie takie serie tych yy, chyba filmików na jak robimy instancje jakieś.
You need something?
No wiesz, wiesz, równie dobrze możemy nagrać jakieś B G na niższych levelach, no nie? Jakieś Y, czy ale to nie wiem, to jakie będziesz miał dobre akcje z tego, to możesz to ogarnąć. O, tutaj teraz ładna jest ta rozpierducha. Ja tu se A O E trochę potestuję. A nie grzeszę D P S-em, powiem wam, nie grzeszę ogólnie teraz.
I can't attack that target.
Tutaj bardziej to się w historię musisz yy, ten, tak mieć taki wgląd na nią niż, niż robić D P S, bo tutaj nie musisz ostro się z nimi nawalać.
Hello. See you around.
No ale, ale fajna jest to, taka inna niż wszystkie, no nie?
No.
Znaczy wiesz, no jak wchodzisz to na początku spodziewasz się, że tu wiesz, jakaś kurczę do jaskini jakiejś wbijemy albo coś tam, a to kurczę. Niespodzianka.
Ta, no. I co jeszcze powiesz ciekawego ogólnie o tej grze? <laughs>
Znaczy wiesz, ja te, te P V E to tak mało grałem.
Tak wiesz, tak jak, jak, jak miałbyś, jak miałbyś ją ocenić, wiesz, to ogólnie co... Bo ty grasz już ile w nią? Dwa miesiące, nie? Ja to już jestem taki bardziej yy, yy, oldschoolowiec, może, czy może nie old...
Wiesz, no... Ja bym ją ocenił bardzo, bardzo dobrze. Ja to, ja to pamiętam, że jak byłem młodszy, to grałem dużo w tego Warcrafta. I ogólnie mi się ta strasznie fabuła podobała.
No ja wam powiem, że ja gram na...
Bo oni to, można powiedzieć, tak w taki sposób perfekcyjny zrobili. Najpierw wprowadzili, tak wiesz, wszystkich w taki świat. Zrobili taką strategię. A potem zrobili to, że może być taką indywidualną jakby postacią w grze.
No jest, jest strategia, jest strategia. Ja wam powiem, że ja gram ten, ja gram w, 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 na oficjalnych serwerach od Burning Crusader. Tak dobrze mówię? Dobrze mówię. No i ogólnie gra mi się, gra mi się dobrze. Kiedyś te serwery, znaczy serwery, no nie wszystkie serwery, nie? Kiedyś ten Burning Legion był strasznie przepełniony, wchodziłeś, bo kiedyś ogólnie więcej osób grało w WoWa. Tam był jakiś, na pewno, na pewno więcej ludzi grało. Wchodziłeś na serwer, to miałeś przepełniony serwer, przynajmniej Burning Legion, musiałeś czekać yy, tam nie wiem, czasami nawet po, po dziesięć minut, zanim wejdziesz, po piętnaście. Miałeś trzysta osób w kolejce.
Wiesz, też mi się wydaje, że tak technologia poszła do przodu i oni mają lepsze serwery.
Nie, mi się wydaje, że, że mniej osób w to gra, wiesz?
No ale też może być tak, że mniej osób gra, bo w-, szczerze mówiąc ta gra już ma ile?
Ale nie wiem, powiesz.
Chyba z sześć lat?
No, więcej chyba ma z osiem lat, powiem ci. Ale mimo to cały czas, cały, cały czas się w nią gra całkiem przyjemnie. Chyba tego, że to cały, że to jest stary mechanizm cały czas, oczywiście po prostu tam ulepszany, tam dopieszczany trochę graficznie i tam względem mechaniki to tam trochę. Bo kiedyś na przykład pamiętam, nie miałeś speli, które cię odrzucają, które powodowały, że...
Nie wiem, jakoś agro nie mogę złapać w ogóle.
O, skończy, skończyliśmy chyba, tak?
No.
Skończyliśmy. Powiem ci, że nawet, nawet ta insta mi trochę ekspadała, fajnie, fajnie jest. I ten... Yy... Teraz to w ogóle się Spirit nie przydaje według mnie, bo tej, bo o właśnie, te, tego też nie powiedziałem, że, że many nam w ogóle nie ubywa na, na, na takich poziomach. Ubywa ci coś many jak walczysz? To może tylko, nie wiem, może tylko mija.
Nie no, jak ktoś ci wyście, jakieś, nie wiem, moby są takie, że...
No chyba, że ci wyssą, ale tak to tej many mamy strasznie dużo. A to może dlatego po prostu, że ja gram teraz na P V P cały czas albo na instancjach się. Ale nie no, ja nie robiłem ani jeszcze ani jednego mana breaka, to mi się wydaje, że to tak jest już teraz, że wprowadzili to, wiesz, i w dodatku, że nam many nie ubywa, no bo to było takie trochę męczące cały czas tą manę, yy, cały czas tą manę ten, cały czas tą manę uzupełniać.
A było cały czas to, wiesz, w WoWie zrobione.
I will never forget.
Wprowadzane tak, że, że tą manę uzupełnialiśmy. No i co, skończyliśmy.
No i nie wiem, on gdzieś kurczę sobie
Skończyliśmy, bo tutaj już miałeś, dostałeś achievementa.
poleciał. O, on sobie poleciał gdzieś. Tak, tak.
A ile masz na, na nagraniu? Kończymy czy gramy jeszcze coś?
Możemy skończyć to w sumie nagrywać. Żeby tak wiesz, nie narzucić za dużo materiału dla osób.
No to słuchajcie, no. Jak chcecie. A masz rację, bo liczy się jakość, a nie ilość.
No tak.
He, he, he. No dobra, słuchajcie, no to będziemy kończyć. Dziękujemy wam, że żeście z nami przetrwali te, nie wiem ile my żeśmy grali, jakieś pół godziny, no nie?
No pewnie z pół godziny żeśmy grali.
I zapewniamy was, że słuchajcie, że kolejne filmiki z WoWa będą tak samo zajebiste jak ten.
Ale tak samo zapraszamy was dalej na oglądanie naszego kanału. I też mamy drugi kanał, na który więcej Staszu się może wypowiedzieć.
A, no jasne. Co drugi kanał? Mój kanał?
No twój kanał jeszcze.
A nie, ja po-, ja postanowiłem ten...
Jeśli kogoś by interesowało, to jeszcze może na przykład, nie wiem, przyjść na kanał Stasia, gdzie on robi indywidualnie.
A, re-, reklamę robisz na kanał. A no dobra, nie? No nie, ja postanowiłem sobie założyć drugi kanał i tam macie... Yy, tam również się udzielam o, o grach i macie tam też moje te, moje w, vlogi, które zacząłem robić. Tam nie ma, tam nie ma dużo tych vlogów, bo tam są dwa vlogi, ale będziemy je cały czas tutaj...
No wiesz, dopiero za został założony, jakby tak powiedzieć.
No tak, będziemy to cały czas aktualizować, bo to powiem wam, że to nie, nie była ogólnie taka prosta sprawa, żeby się zebrać i to zacząć nagrywać, bo to się, to, to się, wszystkim się wydaje, że nagrywać dobre gameplaye z sensem, z fajnym dialogiem jest, jest to prosta sprawa, a to trzeba jednak,
A jeszcze trzeba umieć grać w tak, jakby wiesz, że tak...
znaczy trzeba mieć gadane i trzeba mieć, trzeba po prostu trochę ogarniać klimat czy temat tej gry, no nie, w której ten jest.
Znaczy wiecie, jak chcecie robić swoje gameplaye, to po prostu nie liczy się to, czy będziecie na przykład dobrze grać, bo wątpię, żeby każdy był jakimś kotem we wszystkich grach, że tam, nie wiem, B F A na przykład umiałby grać, albo jeszcze w WoWa, ogarniać wszystkie postacie, tylko...
No nie trzeba koksić, tylko trzeba po prostu trochę ogarniać. Trzeba ogarniać i trzeba się nie, nie stresować, no bo to przecież sobie z-, ze stresem nam to dużo gorzej wyjdzie. Chcemy lepiej, wyjdzie gorzej. Ja to tak postanowiłem, że będziemy sobie tam.
No dobra. To my się żegnamy i zapraszamy do, do dalszej oglądania tej serii z WoWa, którą mamy nadzieję, że będziemy kontynuować, jak będą więcej odcinków robili.
A będziemy nagrywać. Będziemy, będziemy. No to słuchajcie, e, trzymajcie się.
To na razie.